Wow, ale super!
Wow! Być najpopularniejszą dziewczyną w szkole to taka męka!
Droga Alice, twoja kawa.
O, dziękuję, Kenny, jesteś taki punktualny.
Sama Alice Smith dotknęła mojego ramienia. Nigdy go nie umyję.
<laughs>
No przecież ci się to podoba, przyznaj.
Hmm, o tak.
Patrzcie, patrzcie, tam idą nowe! Wow, one są nawet fajniejsze niż Alice i Sadie. Um, miałem na myśli, fuj, co to za jedne. Alice i Sadie są lepsze. <laughs>
A co to w ogóle za jedne?
Nie wiem, ale nie pasuje mi, że uważają je za fajniejsze od nas.
Musimy się dowiedzieć, czego tu szukają.
Mhm.
Mhm.
Cześć, dziewczyny!
Cześć, jesteście nowe, prawda? Tak, przeniosłyśmy się dzisiaj. Macie taką piękną szkołę, co nie?
Aha, ale nie piękniejsza od was. Masz taką fajną kurtkę.
O, twoje etui! Wydaje mi się, że to z kolekcji sprzed dwóch sezonów, co?
<laughs> Nie rozumiem, to miał być komplement czy pocisk?
<laughs> Dzięki, to wszystko prawda, ale nie trzeba było.
Jesteście takie super! <laughs> Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy. <laughs> O, dzwonek na lekcję.
Może spotkamy się z wami na obiedzie, pa pa!
Ech, zaprzyjaźnić się z tymi księżniczkami? Nie wyobrażam sobie tego.
Podtrzymuję. Mają gust, skoro doceniły moją kurtkę, ale coś mi się w nich nie podoba. Mm-mm.
Zgadzam się.
Klasówka nie była taka trudna. Na pewno dostanę najwyższą ocenę.
O, masz szczęście, a ja chyba oblałam. O, cześć dziewczyny!
<gasps> Cześć, dziewczyny! Co za słodziaki, czego one chcą?
Y, nie wiem, ale nie mamy wyjścia.
Dziewczyny, usiądźmy razem!
Tak, tak, usiądźmy!
<gasps> Moja kurtka!
O, przepraszam, jestem taka niezdarna.
Kurczę!
Y, pomogę ci.
<laughs> O, <laughs> przepraszam, coś mnie w gardle zaswędziało. <laughs>
Y, chodźmy wyczyścić twoją kurtkę. Y, tak mi przykro.
Tak.
Ech.
Cholera, jest zniszczona!
Masakra, podobała mi się ta kurtka.
Oczywiście, że się podobała, gdyby nie ta niezdara.
A nie myślałaś, że ona mogła to zrobić specjalnie?
Skąd taki pomysł? Hmm.
Y, tak, tylko sobie pomyślałam.
Alice, Sadie, dlaczego się spóźniłyście?
Przepraszam, miałyśmy niespodziewany problem z kurtką. <laughs>
O, dobrze, siadajcie na miejsca.
A wy co tu robicie?
E, to wasze miejsca.
Przepraszamy, to nie było specjalnie.
Dziewczyny, usiądźcie gdzie indziej. I tak już się spóźniłyście. Och. Och. Ach. Co jest nie tak z tym krzesłem? Ach, co do diabła! Sadie, weź już inne krzesło i nie przerywaj lekcji! Ech, dobrze. Teraz rozdaję wyniki waszej ostatniej klasówki. Ktoś mnie zaskoczył. A ktoś rozczarował. W każdym razie oto wasze oceny.
Ha? Co? Jak to? To niemożliwe! Matematyka to mój ulubiony przedmiot. Ale to nie mój charakter pisma.
Też jestem rozczarowana twoim wynikiem. Alice, nie kłam, żeby się usprawiedliwić. Mam najwyższą ocenę, a jestem taka słaba z matematyki. <laughs> Brawo, Roxy. Lubię, gdy nowi uczniowie dostają dobre oceny. E, nie martw się, Alice. Jeśli chcesz, mogę się z tobą pouczyć.
O, od tego wszystkiego tak mnie rozbolała głowa. Gdzie jest Kenny z kawą? O, Kenny. Jak zawsze punktualny.
Panno Smith, ta kawa jest dla panny White. Hm.
Ha? Co to znaczy? Jaka śliczna, fajna.
Dzięki. O, kawę przyniósł.
Panno White, twoja kawa.
O, Kenny, jesteś taki słodki. Mam dla ciebie czekoladę.
Pierwszy raz dostaję coś w zamian. Jesteście sto razy lepsze niż Alice i Sadie.
Że co? Co one sobie niby wyobrażają?
Nie wierzę, że ten kujon Kenny wymienił ciebie na to różowe bezguście.
Cześć, słyszałem, że jesteście nowe. Jestem Jeff, miło mi.
O, Jeff! Piękne imię! Pewnie jesteś najpopularniejszym chłopakiem w szkole.
<laughs> No co ty, nie tylko w tej szkole, nawiasem mówiąc.
Ojej, ale super! Jeff jest taki fajny.
Mhm, Jeff jest super. Nawet Jeff jest z nimi! On jest mój!
Przecież nawet się nie spotykacie.
Aha, poprawka! Prawie się spotykamy. Nasz związek wszedł na nowy poziom. Teraz pytamy się nawzajem, jak się mamy.
No tak, super, nowy poziom.
Nie mogę pozwolić, żeby te różowe bezy ukradły mi chłopaka! Mm, ja tego tak nie zostawię! O!
Co wy sobie wyobrażacie? Nie rozumiem, o czym ty mówisz.
A? Doskonale rozumiesz. Celowo chcecie zająć nasze miejsce jako najfajniejsze dziewczyny w szkole. Co? Nigdy byśmy o tym nie pomyślały. Jesteście takie super. Nie możemy was zastąpić.
Dlaczego się na nie uwzięłyście? Zawsze byłyście takie fajne, a teraz dziwnie się zachowujecie.
Jeff, ty nic nie rozumiesz. One wcale nie są takie, jak ci się wydaje. Aj, moja ręka!
Przecież to jest gorące, Alice. Co ty robisz? A ja jeszcze chciałem z tobą pouczyć się matematyki.
Ja, ja... To był przypadek!
Nie mogę uwierzyć, że mogłaś się tak zachować. Chodź, musimy pokazać to pielęgniarce.
A matematyki ja mogę się z tobą pouczyć. <laughs>
Tak, nie spodziewaliśmy się tego po was.
Jak wam nie wstyd tak się zachowywać?
To obrzydliwe.
Totalne dno.
Widziałaś?
No właśnie! Ach, brak mi słów!
Jeśli chcemy odzyskać popularność, musimy jakoś zdemaskować tę dwójkę.
Ale jak?
Nie wiem, ale coś wymyślimy.
Jesteście takie piękne dziewczyny.
W przeciwieństwie do tej Alice.
Aj, tak mnie ręka boli. Jeff, pomóż mi proszę.
Oczywiście.
Mm, mm, jak mnie to wkurza! Mm. Ach, kurczę, chciałam trafić w tę blondynę.
O nie, moja kurtka!
Daj, pomogę ci.
Ach, dostał babeczką.
Dzięki.
Nie ma za co. Ha? Teraz ją ręka nie boli.
Widziałem, kto rzucił babeczką. To była ona.
Kenny, zamknij się!
To była ona.
Cii, cicho!
Dlaczego tak się nas czepiacie? Przecież nic wam nie zrobiłyśmy. <laughs> Tara i Roxy są najlepsze.
A wy jesteście okropne, nie chcę już się z wami zadawać.
Mhm. Tak.
Fuj, fuj!
Uuu.
Uuu, idźcie sobie
Wynoście się, już nigdy nie będziemy z
Wynocha.
stąd!
wami gadać.
Nie chcemy was widzieć!
Uuu.
Wynocha!
Wynoście się!
Fuj!
Uuu.
<laughs> Co tu się dzieje? Cała szkoła nas nienawidzi!
To przez nie! Dlaczego nikt nam nie wierzy, że są okropne?
A co jeśli nam się wydaje i nikt nie jest winny, a to był zwykły przypadek?
To one!
<laughs> Widziałaś ich miny? To było bezcenne! <laughs>
Tak! Jak szybko udało nam się zostać królowymi tej szkoły!
Aha, i one mają być fajne! Boże! <laughs> Są takie żałosne! Mhm.
Mhm. Swoją drogą świetnie udało ci się zniszczyć jej kurtkę! <laughs>
Tak, a ty super podmieniłaś nasze testy i rozwaliłaś krzesło. Tak trzymać!
Tak, jeszcze troszkę i ten głupi mięśniak się we mnie zakocha! A wtedy Alice pęknie z zazdrości!
No, to zabawne. Ale już mam dość bycia miłą dla wszystkich. Ci głupi uczniowie zrobią wszystko, by zwrócić na nich uwagę.
Dokładnie, są takimi idiotami! <laughs>
<laughs> Idziemy stąd. <laughs> Nie do wiary. Mówiłam, że są straszne.
Co za żmije! Jak mamy to wszystkim udowodnić?
Ech, szkoda, że nie mam kamery w oczach.
Sadie, twój telefon!
Ach,
Czy on cały czas nagrywał?
tak! No to mamy dowód.
To nie nasze.
Ech.
Oh. Jeff, to znowu one! Obroń mnie!
Co wy tu robicie? Nie jesteście tu mile widziane.
Uwierz mi, to nie my jesteśmy złe. One nie są tymi, za które się podają. Mhm.
Znowu nas oskarżacie i macie na to dowody? Och, mamy tu coś bardzo ciekawego.
Mhm.
Co? Myślałem, że są fajne.
Oszustki!
Kłamczuchy!
Ale jak?
Fuj.
Podobało ci się moje etui, prawda?
Co? Nie! To jest montaż!
Ech, właściwie to nie.
Co?
Wiesz co? Mam dość udawania. Nienawidzę was wszystkich. <laughs> Och, jak dobrze to powiedzieć. <laughs>
Roxy, co ty wyprawiasz?
Przepraszam, że wam nie wierzyliśmy.
Mhm. Myliłem się, Alice. Wybaczysz mi?
Dobrze, ale postawisz mi tort.
Jasne. Panno Smith, czy mogę znowu przynosić ci kawę?
Uff, dobra, <laughs> jestem już zmęczona tą popularnością. Mm.